Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Korek. A ja tak na szybko teraz mamy Happy Hour, paczki za piętnaście ka, specjalnie sprzedałem Van Persiego, Puh, spe-, specjalnie sprzedałem Lorisa, żeby tylko mieć właśnie na te paczki. Okej, kupujemy. Pierwsza, za piętnaście, uwaga. Please, no serio, serio. Co mi z wyjątkowego, jak to jest gówno. Rodolfo, łe, słabe. Dobra, sprzedaj, eee, zaraz, zaraz. Bo zaraz się kończy. S N na N, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Wyślij do jednorazowych. Okej. Okej. Eee, kolejna paczuszka, szybko, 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 bo mamy ich dziewięć, a jest tylko minuta, minuta, dwie minuty. Uwaga. Song, no nie, to nie jest to. Mm. Jeszcze z emocji. O, Pastore, to do klubu. Songa nie bierzemy, sprzedajemy szybko, szybko. Mamy jeszcze dziewięć paczek. osiem, przepraszam. Za minutę, za minutę się kończy, uwaga. John, nie no fuck, słabo. Słabo. To jest takie na szybko, bo akurat przyszedłem do domu, a zapomniałem, że w ogóle będzie coś takiego. Znaczy zapomniałem, że będzie... O, zapomniałem po prostu o tym Happy Hour, dlatego. Uwaga, otwieramy kolejna. Otw-, kolejna, kolejna, na szybko. Sprzedaję wszystko, walić. Czech, dobrze, przyda mi się. Czech mi się przyda akurat. Mm, Czech mi się przyda, bo <laughs> sprzedałem bramkarza, chociaż będę miał, no nie, wypad, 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 szybko, szybko, na szybko, ja to wszystko na szybko robię, żeby tylko otworzyć to, te, jak najwięcej paczek. pięćdziesiąt trzy sekundy, uwaga. Kolejna, dawaj, come on, Hernandez, no fuck. Słaba. Sobie jeszcze przelecę na koniec, na, na początek, ale mamy Szyrle, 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 Szyrle. Okej, tego sobie wezmę, resztę sprzedajemy na Quicksellu, szybko, dawać, kolejną paczkę, kolejna, kolejna, come on, come on, come on. Fast! Zostało nam trzydzieści pięć ka, jeszcze dwie paczki kupimy, jeżeli zdążymy. Salichowicz? What? Co to jest? Jakieś gówno, dobra, dawać, come on, szybko, szybko. pięć tysięcy monet, szybko, na koniec. Na koniec, szybko, szybko. Szybko. No i do widzenia. Dobra, jeszcze jedną zdążymy, jeszcze jedną zdążymy, proszę, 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 proszę. dwanaście sekund. To będzie nasza ostatnia paczka. Uwaga. dziewięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, zaczynamy, otwieramy ostatnia paczka i robimy Percy Giovinco. Fuck. Aj, niedobrze. No niedobrze. Ale to już jest nasza ostatnia paczka. No Kin, serio. Nie mogłeś wcześniej. Okej. To już była ostatnia paczka. O, P S na P P. Nie wiem, czy to jest coś warte, ale, ale chyba nie. Okej. Lewy napastnik Giovinco. To ciebie oczywiście wystawimy. To już była ostatnia paczka z tego Happy Hour i najlepszym zawodnikiem był Czech, który... O Jezu, sorry, sorry, sorry.
O, mi się odbiło. E, no, lepszym zawodnikiem był Czech, który zresztą mi się przyda, to trzeba przyznać. Mamy piętnaście ka jeszcze, jakbym się pośpieszył, to może bym zdążył, ale raczej nie, a więc otwieramy jeszcze dwie paczki za siedem i pół ka, a więc uwaga. Young. Sorry, mam ciebie. Nie chcę ciebie. E, Cannavaro czy jakoś tak. Younga, o, cztery jeden dwa jeden dwa, z chęcią go wystawię. Bo może się sprzedać, jest bardzo szybki. Okej. Wow, ale to było <laughs> otwieranie na szybko, teraz już możemy odsapnąć. I ostatnia paczka na dzisiaj, a więc otworzę ją z Messim, bo dawno z Messim paczki nie otwierałem. I teraz by mi się trafił ten Robin, Robin Van Persie, to naprawdę to byłby ogromny fart. Dobra, Czech i Benzema. Come on, proszę, nie patrzę się. Proszę, powiedzcie, że Ro- Robin Van Persie, powiedzcie. Łe, fuck you, E A. Dobra, otwieranie paczek takie na szybko, ale jest. Mm, mamy Czecha, <laughs> który nam się przyda, bo sprzedałem tego Lorisa tylko po to, żeby właśnie mieć na paczki, żeby mieć dla was. No i oto, co się udało zdobyć właśnie ten Czech. A jeszcze, dobra, sprzedam kogoś. Tak, Loris mi się sprzedał za dziewięćdziesiąt osiem ka, co jest niestety złe dla mnie, ale chociaż otworzyłem te paczki, chciałem spróbować. I tak FIFA się już kończy, ja prawdopodobnie kupię czternastkę, a więc od razu po premierze będziecie widzieli, będziecie mogli obejrzeć u mnie właśnie czternastkę FIFA czternaście. Inaczej mówiąc, e, Pastore, nie, nie, kogoś sprzedam, żeby tylko mieć tą, te, tą, tą, te, tą, Boże, nie mogę się wysłowić, Szyle, nie, Biabiany, nie. Mm. Tak, to jest skład polski jeszcze mam. E, Rafael, nie, no kurde, kogo sprzedać? Dobra, padło na naszego e, Pastore. Dlatego oczywiście mm, szybką sprzedażą potraktuję i lecimy z paczką za pięć ka, więc może jeszcze mamy szansę na jakąś paczuszkę. Zobaczymy. Jest Robin Van Persie w Man of the Match. Czy kogoś trafimy? No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, proszę. Come on. Rensing, Boże, słabo. Oh, fuck. O Boże. Żadnego tego. Serio. Dobra, ja sobie te kontrakty tylko pozabieram. Mam nadzieję, że jakaś formacja dobra, która jest droga. Zaraz się przekonamy. cztery, trzy, jeden, dwa. To jest akurat. To może pójść. Okej. Otwieranie paczek takie na szybko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ten Czech, no akurat przyda mi się, no nie ma co. Yy, przyda mi się na pewno, ponieważ nie mam już bramkarza z B P L. A tutaj proszę bardzo. O Jezu, sorry, nie ty. Zamień. E, szukaj. Petr Czech, akurat do Bundesligi. Tfu, do tej, Boże, Bundesligi, jakiej Bundesligi? Fuck. Do, e, akurat do, do czego? No, do, kurde, akurat się przyda do, się przyda do, Przyda do... No, kurde, do czego się przyda? Do składu z B P L, no, sorry. <laughs> Taki nieogar przez chwilę, ale otwieranie paczek. Dobrze, że ten Czech, to, to dla mnie już jest dobrze. W ogóle fajny herb, nie? Dobra, <laughs> tak na szybko w ogóle nie ogar, ale jest. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że ten bardzo szybki odcinek wam się podobał. I cześć, siemanko wam wszystkim, cześć. Boże, powtórzyłem. Dobra, na razie, cześć.